Wciąż to czuję. Dreszcz na plecach, motyle buszujące w brzuchu i śmieszne łaskotanie między piersią a gardłem. Niczym wolny ptak szybujący w powietrzu, gdzieś pośród chmur, niosący promienie słoneczne na swoich skrzydłach. Wciąż mi potrzeba spontanicznej miłości, siły dłoni, delikatności ust, wspólnego oddechu uniesienia. Jak samotne pióro unoszące się na wodzie, dryfujące z wiatrem, spokojnie wpatrując się w niebo, oczekujące zachodu słońca. Wciąż drży dusza na myśl o upojnej nocy, iskrze uwielbienia, dreszczu emocji i otwartej przestrzeni. Jak koń w galopie, czując wiatr, wolność chwili, spokój myśli, prawdziwość uczuć.